Dzień dobry wszystkim. Eee, <laughs> siemano. Dziś odcinek specjalnie dedykowany dla fanów motoryzacji klasycznej oraz zabytkowej, ponieważ jadę właśnie na event organizowany przez Automobil Klub Biłgorajski. Eee, będzie to zlot samochodów klasycznych oraz zabytkowych. Zlot odbędzie się w miasteczku na Szlaku Kultur w Biłgoraju. Bardzo malownicze miejsce, do którego oczywiście serdecznie Was zapraszam. Samochody na pewno będą się fajnie komponować w tej całej architekturze, która tam jest. Oczywiście zaraz wszystko zobaczycie. Samochody stare, klasyczne, z historią, tak samo jak i również to miejsce jest historią. Sami zobaczcie.
Podobało się? Jeśli tak, to zostawcie nam kciuka w górę, abyśmy wiedzieli, że, że tak, że podobało się. No i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji naszego kanału, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami, jeśli oczywiście Wam się podobają i lubicie nasz content. I teraz kilka słów o całym evencie. Z tego, co się dowiedziałem, to na placu całego miasteczka zmieściło się około stu samochodów, czyli dosyć sporo. Było dużo, ale to dużo osób zwiedzających. Podejrzewam, że dużo ludzi też przyszło obejrzeć właśnie, zwiedzić to całe miasteczko, które jeszcze nie jest ukończone, ale już prace jakby dalej się posuwają, czyli za jakiś czas, może dwa, może trzy lata już będzie jakby cały projekt skończony. Także wtedy będzie jakby większe pole do popisu, ponieważ będzie mogło się zmieścić więcej osób, więcej samochodów, czyli zlot będzie bardziej rozbudowany, może bardziej też zorganizowany. Aczkolwiek tutaj wyszło, no super pogoda dopisała, klimat, ludzie, jestem pod wrażeniem, także jeżeli e, komuś się podobało, to obserwujcie Automobil Klub Biłgorajski. Za rok na pewno będzie kolejny zlot, w którym będzie można również uczestniczyć. A jeżeli ty masz jakiegoś klasyka z, z tamtej epoki, to koniecznie musisz tutaj przybyć, pokazać go, porozmawiać z innymi e, właścicielami, podzielić się swoją pasją. Także nie przedłużając, widzimy się w kolejnym materiale. Za oglądalność oczywiście dziękuję i miłego popołudnia. Cześć!